Halo, halo, dzień dobry. Postanowiłam do Was przyjść w sobotę. Być może zechcecie porozmawiać ze mną troszeczkę. Na początku pozwolę sobie przeczytać z książki Kocham Cię na każdy dzień, Verissimo. Dziś mamy dwudziesty piąty luty, a więc w przyjaźni obie strony muszą tyle samo dawać, co otrzymywać. Każde przechylenie szali na jedną stronę, wszystko, co może zachwiać tą równowagą, niszczy przyjaźń. A więc to jest, kochani, na dziś. Zaraz zobaczę, czy gdzieś już jest. Już pozwolę sobie, kochani, na dziś. Przepraszam. Znalazłam po prostu transmisję. No i dlatego było słychać odgłos. Ja pozwolę sobie udostępnić i już do Was przyjdę i będziemy patrzeć, kto tam do nas zawita dzisiaj. Dziś jest sobota, nie wiem jak u Was, ale u mnie przed chwilą zaczęło śniegiem. Mocno, mocno. Nie wiem jak u Was, czy ktoś mógłby mi powiedzieć. Przepraszam, że tak pstryka, ale próbuję udostępnić dalej, że jestem na żywo i już idę. A więc to było Kocham Cię Verissimo. Teraz wyciągnę, pozwolę sobie wyciągnąć tą naszą książeczkę. Odważ się żyć odważnie. I zaraz zobaczymy, co tutaj przyjdzie do nas z tym Odważ się żyć odważnie. Odwaga bardzo zwyczajnych ludzi stoi pomiędzy nami a ciemnością. Klęski żywiołowe, wojny, epidemie, trzęsienia ziemi, powodzie, pożary pustoszą świat, lecz równocześnie zawsze wyzwalają akty odwagi zadziwiające ludzkie serca. Światło w całkowitym mroku.
Nikt się nie melduje, to wyciągnę kartę dobrostanu na dzisiejsze spotkanie. Jestem majętna, a przez moje życie przepływa wartki strumień wszelkiej pomyślności. To jest dla nas na dziś. Wyciągnę słowa mocy na dziś. Ja jeszcze może udostępnię, bo coś mało nas jest dzisiaj. Pozwolę sobie tam opuścić trochę dalej, bo nie było mnie trochę i pewnie sporo z Was nie wie, że transmituję na żywo. A więc Paulinka! O, witaj, witaj, jesteś. Co tam u ciebie, Paulinka? O, jak długo coś nie, nie słyszałyśmy się. Ja przeczytam słowa mocy na to spotkanie. Całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną. O, i Krysia, e, Krysia, Krysiuleńka z Wałbrzycha, Krysia Jaroszek. A więc jesteście dziewczyny. I jest Sofia Wilberg. No jednak dołączacie, jak miło. A więc, kochane dziewczyny, przeczytam e, e, z Louise Hay. Coś czuję, że jakieś przesłanie ktoś będzie potrzebował. Paulinka pisze, wszystko oki, właśnie skończyłam pracę i mam chwilę dla siebie. No widzisz, a ja wiedziałam, kiedy przyjść, co? No nie było mnie troszkę. Co to Louise Hay chce nam przekazać? Cenię mój czas medytacji. Mądrość, której poszukuję, jest we mnie. Przynajmniej raz w ciągu dnia siadam spokojnie i wnikam w głąb siebie, aby połączyć się z mądrością i wiedzą, które zawsze tam są. Dzieli mnie od nich jedynie odległość oddechu. Czekają tu na mnie odpowiedzi na wszelkie pytania, jakie kiedykolwiek zadam. Medytacja jest moją radością. Stanisława jest. Witaj, Stasieńko, pisze. Witaj, Zosiu, witaj, Stasiu. A, więc ja transmitowałam tam na, na, na kanale YouTube, ale widzę, że jakoś trudno chyba się wam przyzwyczaić jeszcze, że mogę gdzieś tam transmitować indziej.
Dziś na tym YouTube jest tak, że jak transmituję, to jest to widać. Jak ja puszczam tutaj link, tym, na tym linku jest tylko moje zdjęcie, ale jeżeli kliknie, klikniecie w ten, no, w ten link, to idzie transmisja na żywo. To tak na przyszłość, gdybyście zechciały, bo póki co mężczyzn nie widzę, być ze mną na kanale YouTube, ponieważ tam jest, tam jest jakość trochę lepsza niż na, jednak na Facebooku jest dużo ruchu, dużo ludzi. No więc dobra, zaczynamy, Paulinka, jak masz tą chwilę dla siebie. Co dla Paulinki Banaśkiewicz? Karta dobrostanu. Przyciągam wspaniałych, wartościowych ludzi. Wspieramy się wzajemnie. Pięknie. Karta mocy dla Paulinki. Przeszłość jest za mną. Teraz otwieram na szczęście i nową, lepszą. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. Bardzo ładnie. I teraz dla Krysiulki naszej, co tam karta dobrostanu? Poprzez moją istotę przepływa nieskończone dobro. Moje serce wypełnią spokój i miłość. I karta mocy dla Krysi. Wiem, że jestem bezpieczna i całkowicie chroniona. Kiedy decyduję się na działanie zgodne z tym, co podpowiada mi serce. I Sofia Wibek. Karta dobrostanu dla ciebie. Moi najbliżsi i ja jesteśmy bezpieczni, prowadzeni i chronieni. I karta mocy dla Sofii. W każdym wyzwaniu dostrzegam ukrytą wiedzę i bezcenne lekcje, dzięki którym wzrastam. I Stasieńka! Stasieńko, karta dobrostanu dla ciebie. Każdego dnia jestem coraz zdrowsza, coraz zamożniejsza i coraz radośniejsza. I karta mocy dla Stasi. Kontroluję to, czym jestem. Kontroluję swoje myśli i emocje. Czuję i kocham. Oto takie piękne. Kochane dziewczyny moje, chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć, jak zrobić w prosty sposób detoks. Duża część z Was wie na pewno, ale część nie wie, być może będzie ktoś słuchał później, a więc przyda mu się to. Ja wezmę tę kartę, o czym tutaj mówiłam.
Kochani, nasza Ania Mazurczyk miała wystąpienie, pewnie część z Was oglądała, u Grzegorza Kusz i, i u pana Solorza i Misja Biznes w wielu miejscach i chciałam Wam powiedzieć, że jest ogromne zainteresowanie tym naszym detoksem. Na czym polega ten detoks? Wielu z Was wie, jest to sok z trawy jęczmiennej. Wygląda on tak. A to jest chlorella, pomyliłam T T. <laughs> Włożyłam sobie, bo ja mam też chlorellę w proszku. Więc w takim pudełeczku, już nie będę wstawać, jest również chlorella. I nasza chlorella wygląda tak. Jest taki torebeczka, w takim opakowaniu jest trzy torebeczki. A są też takie podróżne. I chlorella w proszku. Ja powiem Wam, że używam w proszku, ponieważ robię tego szejka rano, jest mi tak po prostu wygodniej. I kochani, bo tu ja zostawiłam gdzieś to opakowanie. Pyta, pytacie, jak zrobić ten detoks, żeby on był skuteczny. Jeżeli robimy ten detoks, to też musimy wziąć, odrobaczyć się. Duża część chorób, dolegliwości wynika a, z, pas, z pasożytów, grzybów. Pytacie o nazwę. My nic z tą firmą nie mamy, że tak powiem, ale Ania Mazurczyk, która mi poleciła to, to ja używałam i tym samym dzielę się z Wami. Jeżeli nie chcecie wdrożyć w swoje życie tego detoksu na stałe, że tak powiem, czyli na bieżąco się oczyszczać, to zróbcie przynajmniej taki siedmiodniowy. Ja Wam chciałam powiedzieć, że udało się mi być siedem dni tylko na zielonkach. I powiem Wam, że naprawdę nie chce się jeść. No i rzeczywiście to oczyszcza, wycisza, uspokaja, tak ukaja. A więc jeżeli ktoś z Was by chciał zrobić sobie taki detoks, to ja, ja może tutaj dam ten baner na krótko, żeby było wiadomo, może ktoś będzie chciał kupić.
Ale może macie jakieś pytania do tego detoksu? Powiedzcie, wiem, że Krysia stosowała, jeżeli jesteś Krysiu, to wiem, że odrzuciło ciebie od cukierków. Kochani, ten detoks jest o tyle fajny, że nasza Ewelinka na przykład przestała palić papierosy po dwóch tygodniach używania. Więc ludzie, którzy zmagają się też z używkami, fajnie jak zrobią sobie taki detoks. Ja po tym detoksie jeszcze mam tam trochę, schodzi mi z nosa. No to był taki trochę, by to powiedzieć, ostrzejszy, może nie, no ale taki, taki, taki dosyć, dosyć ten detoks i on uruchomił pewne jeszcze pełniejsze formy oczyszczania. A więc jeżeli będziecie chcieli zgłosić się i zakupić chlorellę czy sok z trawy jęczmiennej, to zapraszam. Ja tymczasem już ten baner schowam. O, i już. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Oprócz tego detoksu, no warto jest poczyścić sobie trochę w głowie. Stasia pisze i dziękuję. Może powiedzcie, o czym chciałybyście, żeby porozmawiać, a może ja wyciągnę. To tak rzuciłam wam hasło, ponieważ akurat takie duże zainteresowanie tym sokiem z trawy jęczmiennej i, i chlorellą, to postanowiłam wam też to pokazać, bo może się komuś przyda. To mogą stosować chorzy, zdrowi, dzieci, dorośli. Także sok z trawy jęczmiennej jest jako pożywienie na poziomie komórkowym. Chlorella pomaga wiązać i wyprowadzać wszelkie nieczystości z organizmu. Teraz przeczytamy, o czym będziemy rozmawiać. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie. Czy ktoś z Was tak ma, że wszystko, czego potrzebuje, przychodzi w odpowiednim czasie? I słowa mocy, moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. I weźmiemy z tych mniejszych przesłań.
To jest inspiracji Ewy Foley. Uznaj swoje zdolności, rozwijaj swoje talenty, uwierz w siebie. I jeszcze inspiracje Ewy Foley. Mądrość wypełnia moje myśli, mądrość prowadzi moje działania. I teraz wyciągnę aniołka na nasze spotkanie. Aż dwa. Anioł przebaczenia. Na początku czytałam Louise Hay o medytacji i gdzieś było też o przebaczeniu. A więc anioł przebaczenia, postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. I anioł stróż zdrowia, ktoś będzie lub jest na lajfiku, kto potrzebuje usłyszeć tego jednego zdania ku przebaczeniu i żeby zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Anioł stróż zdrowia. Moje postawy wobec samego siebie pełne są miłości i akceptacji. A więc, kochani, jak to jest z tym przebaczeniem? Jak to jest z tym, że tak trudno czasami jest wybaczyć? Ja nie bardzo lubię to słowo wybaczyć. Bardziej lubię słowo odpuszczam. Takie odpuszczenie, pojednanie, bo kiedy odpuszczamy, pojednamy się, to jest nam łatwiej. I wiecie co? Co innego jest być świadomym czegoś i nie chcieć przebaczyć, a co innego jest, kiedy nie wiemy, że na poziomie podświadomym nie chcemy przebaczyć. Trzymamy coś kurczowo i czasami są to stare rzeczy. Na czym to polega? Polega to na tym, że podświadomość, czyli to nasze takie czy czteroletnie dziecko, na tym swoim poziomie uwierzyła, że to jest prawdą.
Żeby pracować z podświadomością i aby nam pomagała w tym, co robimy, podświadomość lubi mieć korzyść. Jak dziecko, nie? Kiedyś tam, bo inaczej się może trochę wychowywało te dzieci, teraz inaczej. Ale kiedyś tam się mówiło, że jak zrobisz to i to, albo tamto, kupię ci to i to. No i dziecko tam szybko zbierało się do zajęć, bo tam mama coś kupi, coś tam obiecała. I podobnie z podświadomością, tylko podświadomość tak łatwo nie nabierzemy. Więc nasza wola do zmiany, do przebaczenia, do pójścia drogą ku zdrowiu, nie lubię tego słowa musi, ale musi ona być taka bardzo przekonywająca. I kiedy już staniemy tu w sobie, w tej mocy przebaczenia, tego pojednania, tego poczucia, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy na pewnym poziomie jednym. Wszyscy i wszystko pochodzi z jednego źródła. Ma różne zadania, nazwijmy to tak, do zrobienia. A więc, jeżeli spotykasz kogoś i ktoś twoim zdaniem wyrządził ci krzywdę, i, i, i ja nie wątpię, że te trudne rzeczy są, żeby było jasne, kochani, tak, oczywiście są, są brutalne gwałty, mordy, różne rzeczy się dzieją. Tak, oczywiście, że tak jest i mam tego pełną świadomość, ale chodzi mi o to, żebyśmy starali się patrzeć na drugiego człowieka tak jak na swoje odbicie w lusterku. Często ten drugi człowiek jest naszym lustrem. Zjawia się człowiek, zdarzenie, sytuacja, w której mamy coś przeczytać, coś usłyszeć, coś zrobić. Ale jak to odczytamy?
Nie wiem, czy zdarzyło się wam natrafić na coś i powiedzieć, to był przypadek? Nie, nie ma przypadków. Przypadki tak zwane w moim poczuciu nie istnieją. Wszystko jest zawsze po coś, dla czegoś. Tak. A więc popatrzcie na tego drugiego człowieka, który zrobił wam krzywdę, nie z litością, nie z jakąś taką, ach, wybaczę, dobra, już niech mam spokój. Bo to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby tam głęboko na poziomie tym podświadomym też zrozumieć. Zrozumienie też pomaga w przebaczeniu. Wyzdrowienie przychodzi poprzez zrozumienie. Zauważcie, że zdarzało się na pewno wam nieraz i zdarzały sytuacje, których nie rozumieliście, nie rozumiałyście. I co się wtedy działo? Kiedy czegoś nie rozumiemy, to przypisujemy sobie przez nasz, nasz filtr i nazywamy tą sytuację, tych ludzi, zdarzenia, miejsca. I później, kiedy zróbcie, o może zróbcie taką, ja nie wiem jak to powiedzieć, taką próbę. Zróbcie taką próbę i zobaczcie na sytuację, nad którą, którą zrozumieliście gdzieś tam we wcześniejszym czasie i popatrzcie, jak patrzyliście na tą sytuację pół roku temu, rok temu, parę miesięcy temu, a jak patrzycie na to dziś. Po pewnym czasie praktycznie wiele rzeczy wygląda inaczej. A więc, kochani, tak na chwilkę tyle włączyłam się do Was. Na pożegnanie wyciągnę kartę dobrostanu, co na zakończenie dla nas.
Ufam swojej intuicji. Moje idee są dla mnie źródłem spełnienia. Podążam drogą mego serca, oświetloną blaskiem mojej duszy. Dziękuję, kochani, że byliście ze mną i do następnego razu. Pa, pa.